Hej, witam ponownie na swoim kanale. Ja dosłownie kilku dni temu wróciłam z Ukrainy do Polski. Jechałam tam tylko po to, żeby wyleczyć ząb, dokończyć swoje leczenie. Zanim opowiem tą całą historię, jak mi wszystko to poszło, bardzo polecam do obejrzenia, tutaj ma się pojawić ten filmik. Ja tam szczegółowo opisuję, z czym miałam styczność i dlaczego mi w Polsce nie mogli pomóc nikt. Po prostu odsyłali mnie na Ukrainę. I właśnie byłam. Wróciłam dosłownie 3 dni temu. Bardzo często widzę w komentarzach i w ogóle na internecie piszą, że gdzie jest ta wojna, że wszyscy żyją i prowadzą normalne życie, chodzą do restauracji, spacerują i tak dalej, i tak dalej. Byłam we Lwowie i odpowiadając na pytanie, gdzie jest ta wojna, właśnie przeraziło mnie to, co widziałam tam we Lwowie. Chwała Bogu, nie napotkałam się na żaden alarm i na żadne obstrzeliwanie miasta, tylko zobaczyłam dużo ludzi z protezem, dużo ludzi w mundurach wojskowych, dużo znaków, strzałki takie i oznaczenia, że tam jest schronisko i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystko, co oznacza, że wojna nadal trwa. Też dużo ludzi, kto zbierają pieniądze, w szczególności gdzieś w centrum, na rynku albo przy dworcu, na potrzeby żołnierzy. I też akurat kiedy już siedziałam w autobusie na dworcu, miałam jechać z powrotem tutaj do Polski, wszedł do nas taki mężczyzna, który miał skrzynkę, do której zbierał pieniądze też na potrzeby mobilnej stacji do leczenia akurat stomatologicznego. Prowadzą taki wolontariat, że bezpłatnie leczą zęby żołnierzom, którzy są na tych gorących miejscach przy samym froncie. Ale to zauważyłam, że coraz mniej ludzi po prostu wspierają jakoś, coraz więcej po prostu mogą przejść przez i nawet nie zwrócić uwagi. Rzeczywiście zauważyłam, chociaż to był dzień roboczy, środa akurat, ale na ulicach było bardzo mało mężczyzn, tylko starszy ludzi. Na dworcu wiadomo, że w ogóle dużo ludzi, ale i tak mało mężczyzn. Co mnie zdziwiło, że spotkałam też cudzoziemców i akurat Polaka. Też usłyszałam po głosu, poznałam, że to są ludzie z Niemiec i też z Hiszpanii. Byłam bardzo zdziwiona i zaskoczona, że Ludzie nie boją się jeździć na Ukrainę w tych czasach. Wiem, że to jest Lwów, ale powiem szczerze, ja bardzo się bałam, kiedy zbierałam się na Ukrainę. Nie chciałam jechać, ponieważ miałam złe doświadczenia z tym lekarzem, że nie chciałam do niego akurat wracać. To jeszcze i wojna po prostu i nie było mnie tam 2 lata, więc było to dla mnie taki stresik, ale ja miałam przesiadkę w Rzeszowie, tam nocowałam i później bardzo rano, o 4 rano miałam autobus na Ukrainę.
Teraz jest noc, 4 godzina rano, ja idę na swój autobus. Taki jest pusty Rzeszów. Ja kiedy wyszłam ze swojego hotelu, było jakoś trochę strasznie, bo mieszkałam na rynku. Tak było pusto, jakoś tak rynek zwykle mi się kojarzy z alkoholem, nie wiem, <laughs> z jakimiś dziwnymi ludźmi. Ale dworzec tak samo i teraz właśnie już podchodzę pod dworzec. Tutaj często jest w Polsce spotykane, że kolejowe i autobusowe są razem.
I kiedy weszłam do tego autobusa, byłem po prostu cały zabity ludźmi, kto jechał na Ukrainę i widziałam tam młode dziewczyny, którzy po prostu nie bały się. I ja też jakoś poczułam się bardziej swobodnie, jakoś się uspokoiłam. Kiedy już przekroczyliśmy granicę, było mi tak ciepło, tak mi było przyjemnie widzieć te widoki. Przejeżdżaliśmy przez różne wsi, choć nigdy nie byłam na tych wsi, ale bardzo skojarzyłam ich ze swoją miejscowością, gdzie ja dorastałam. To obwód winnicki. I ten cały wyjazd mi jakoś bardzo szybko minął, bo rzeczywiście byłam tam bardzo, bardzo krótko, bo rano o 4, około 4 rano wyjechałam z Rzeszowa i gdzieś około 11 byłam we Lwowu. O 15 miałam wizytę stomatologa i już o 19 miałam autobus z powrotem do Rzeszowa też najpierw. Ale za ten bardzo krótki czas, co jakieś, nie wiem, pół godziny sprawdzałam sobie aplikację, czy nie ma żadnego alarmu. Wiem, że na mieście są takie głośniki, że wszyscy by usłyszeli, że jakiś alarm się włączył, że jest jakieś zagrożenie obstrzelania rakietnego, czy nie wiem, szachedy, czy coś jeszcze. Wiem, że ludzie we Lwowu bardzo często nie są tak przyzwyczajeni do tych alarmów jak ludzie w Kijowie i w Charkowie i każdy nowy alarm i jakiś obstrzał jest po prostu traktowany jako pierwszy i ludzie go tak przeżywają, niby to pierwszy. Co mnie też zaskoczyło, to jest to, że na Starym Mieście różnego rodzaju skulptury, takie, nie wiem, czy wiecie, we Lwowu jest taki fontan, czy nawet dwa, gdzie jest Neptun i różne na przykład, gdzie są kościoły lub jakieś chramy, to różne skulptury są takie obszyte różnymi, po prostu zasłonięte, jakoś obszyte jakimś materiale, nie wiem, czy to była metalowa taka siatka i później jakieś kartony takie mocne, żeby w przypadku jakiegoś zagrożenia to nie było uszkodzone. I tam pokażę wam filmik, że napisane, że będziemy się cieszyć z tego piękna, tymi fontanami i tym wszystkim pięknym po zakończeniu wojny. I ja po prostu czytałam to i byłam po prostu przerażona. Poczułam to, co ludzie przeżywają tam na co dzień, że wiem, że część już przyzwyczaiła się, ale po prostu ludzie odkładają swoje życie na później, na jakiś niewiadomy termin i po prostu nie korzystają z życia na cały oddech. I to jest bardzo smutne. Też to, że zauważyłam, po prostu dużo ludzi chodzi z protezem. Zazwyczaj to są żołnierze, którzy wrócili stąd i po prostu jakoś trudno o tym myśleć, kiedy coś takiego widzisz i brakuje po prostu słów, żeby to opisać, bo widziałam dużo na internecie, dużo rolek z wojskowymi, którzy opowiadają o wojnie, o to, co przeżyli, jak radzą sobie z protezem, jak przyzwyczają się do nowego życia po tym strasznym przeżyciu, co mieli. Ale kiedy zobaczyłam to na własne oczy, to jakoś całkowicie inaczej to odczułam. A kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła, to były ceny. Ceny na jedzenie, bo w sumie nic więcej nie kupowałam. Tam niektóre tabletki, ale są dosłownie takie same, jak tutaj mamy w Polsce. I wiem, że jakie niskie zarobki są na Ukrainie, jaka jest bieda. I widać to też, patrząc po prostu na ludzi, akurat przy dworcu. Bardzo często akurat na dworcu da się spotkać ludzi z różnym dochodem. I tak, spotkałam dziecko, które miało tą zabawkę Labubu, która jest teraz bardzo popularna, ale jest też bardzo droga. W sumie nie wiem, ile kosztuje. Jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzu. I po prostu z innej strony widziałam parę, gdzie dziewczyna, która czekała swojego chłopaka, prawdopodobnie gdzieś, nie wiem, czy z wojny, czy po prostu, nie wiem, gdzieś on był na uczeniach. I widziałam ten moment, gdzie oni się spotkali. Pewnie długo nie widzieli jeden drugiego, ponieważ ona płakała i nie mogła się nacieszyć, że go widzi. Na tym dworcu zobaczyłam takie różne wartości życia. I nie chcę źle nikogo traktować, po prostu nie wiem, co przeżyło to dziecko, może go ojciec gdzieś siedzi tam w czołgu i modli się za swoje życie. Ale po prostu chciałam zwrócić uwagę, że życie jest takie różne, jest taki kontrast, że nawet przy tych warunkach, co mamy teraz w Ukrainie, ludzie starają się jakoś żyć, dbać jeden o drugiego, jakoś wracać tą radość życia, żyć, nie poddawać się. I pewnie każdy potrzebuje różną ilość czasu, żeby do tego się przyzwyczaić, jakoś to przeżyć, już mieć inne podejście do tego, w jakim środowisku on czy ona znajduje się i jakoś budować życie z tego, co jest, albo coś zmieniać i tak dalej, i tak dalej.
Wracając do głównego powodu mojej podróży, powiem tak, że przed samą wizytą u stomatologa bardzo było mnie strasznie jakoś, ja się bałam. Przyszłam za jakieś 40 minut przed, siedziałam tam w korytarzu, patrzyłam, jak inni ludzie też siedzą w kolejce. Jakoś starałam się siebie uspokoić. Później zobaczyłam na korytarzu swojego lekarza, tylko się przywitałam. On też przywitał się i się uśmiechnął. Nic więcej mi nie powiedział, po prostu poszłam do gabinetu, on mnie zaprosił. Ja się usiadłam, on zapytał, jak ja w ogóle się mam i zaczął swoją robotę. Ja byłam nastawiona, że ta cała wizyta, ta cała procedura potrwa jakąś godzinę. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to jeszcze raz powiem, że <laughs> zobaczcie ten filmik. Ja tam opowiadam bardzo szczegółowo, przez co ja przechodzę. I okazało się inaczej. Gdzieś może za 10-15 minut on już dostał nitki i zaczął mi szyć tą dziąsło. I ja bardzo byłam zdziwiona, że on nie brał żadnego wiertła, żadnego dźwięku nie było, żeby on coś tam na siłę robił. I jakoś bardzo szybko mu poszło to wszystko i powiedział, że już jest odkręcony i już zakręcił mi ten łącznik i wszystko jest zaszyte i jest okej. Pokazał mi nawet tą śrubę. Byłam bardzo zdziwiona, że ona jest żółta, że wyglądała na oryginalną, nie wyglądała jako jakaś podróba, jak ten lekarz w Polsce mi powiedział. Rzeczywiście była trochę poszkalowana z góry, tak niby ktoś ją wiertłem uszkodził. I zajrzałam w ten otwór i rzeczywiście nie zobaczyłam tam żadnego kompozytu, ani cementu, ani nic takiego. Było tam coś w kolorze różowym i rzeczywiście wyglądało jako kość. I też rzeczywiście był trochę zepsuty ten otwór, tak jakby ktoś próbował go otworzyć, ale się nie udawało. Tak jakby też ktoś go uszkodził wiertłem, nie wiem, czy jakimś kluczykiem próbował otworzyć tyle razy, że mu się nie udawało i widać, że popsuł się. Ale mojemu lekarzowi w Ukrainie tutaj po prostu udało się to zrobić, nie wiem, w jakieś 10 minut. Ja w ogóle nie zrozumiałam, jak on to zrobił i na tyle szybko, bez żadnego zbędnego szumu i dźwięku, że po prostu byłam w szoku. W takim dobrym szoku powiem i trochę zaskoczona, że teraz nie wiedziałam, po prostu siedziałam w tym gabinecie i nie wiedziałam. Ten lekarz w Polsce był taki miły do mnie, takie zaufanie u mnie zdobył do niego. Tak mu wierzyłam, że rzeczywiście tam coś nie tak, ale teraz już zaczęłam od nowa wierzyć swojemu lekarzowi z Ukrainy, który to zrobił szybko, profesjonalnie, bez żadnego wiertła i tak dalej, i tak dalej.
Też mi oznaczył ważną rzecz, że ten lekarz w Polsce prawdopodobnie podczas tego, jak zdejmował mi kość, która znajdowała się nad implantem, to zdjął mi za dużo niż trzeba, ale nadal jest w porządku, tak na granicy, można powiedzieć. Trochę byłam smutna z tego powodu, ale bardzo się cieszę, że wszystko chociażby jest tak, bo mogło być gorzej i bardzo się cieszę, że nie zgodziłam się tego polskiego lekarza próbować to odkręcić tym jakimś sposobem, który nie był z protokołu, który on mi proponował, w razie czego. To rozcięcie takie wzdłuż i w jakiś tam sposób innym instrumentem odkręcanie. I ja po prostu podziękowałam swojemu lekarzu tutaj w Ukrainie. On mi też pokazał te wszystkie paszporty, co on mi wysyłał w tą dokumentację tych implantów. I wszystko się zgadzało. I rzeczywiście miałam tą żółtą śrubę, która jest zgodna z tą nową, co on mi pokazywał, taką samą. Podsumowując, byłam bardzo zadowolona. Nie oczekiwałam takiej wizyty i jakoś zmieniłam swoje zdanie o tym lekarzu, powiem szczerze. I jakoś teraz zastanawiam się, o co chodziło z tym polskim lekarzem. Mówi mi, że jest bardzo dobrym, ma duże doświadczenie, widział dużo różnych implantów, ale coś mi teraz już się nie zgadza, po prostu. Ja byłam jako, nie wiem, w takim stanie, że jak wagi, czy polski, czy ukraiński mi ktoś kłamie, ktoś z nich nie jest profesjonalistą, ale w końcu odpuściłam ten cały temat. Byłam bardzo szczęśliwa, że wszystko się udało, udało się odkręcić. Nie był zepsuty mój implant. Po prostu cieszyłam się z tego, że byłam na Ukrainie. Jeszcze dlatego, że czułam się tak dobrze w swoim języku, w swoim kraju, że mam w końcu <laughs> zrobiony ten ząb. Jeszcze wiadomo, nie do końca, ale to była najgorsza, najcięższa część tej roboty. Nawet teraz, pomimo to, że droga do Polski, powiem szczerze, była bardzo trudna, bardzo długa, kolejka na tej granicy była ogromna po prostu. Miałam przyjechać o godzinie 23, a przyjechałam o 3 nocy do Rzeszowa. I w tej godzinie po prostu miałam iść jakieś 10 minut do swojego pokoju, gdzie mam wynajmowany na tą jedną noc. Później rano wstawałam i pracowałam w parku, ponieważ trzeba było wymeldować się do godziny 10 i pracowałam cały czas na zewnątrz przy komputerze. Chwała Bogu, że mam pracę zdalną, a wieczorem o 17 miałam pociąg do miasta, gdzie teraz mieszkam. Teraz na mnie czeka jeszcze kolejny etap z robienia korony, ale mój lekarz w Ukrainie powiedział, że to jest taki poziom początkujący, że tutaj każdy już może to zrobić, on ma nadzieję. Jeśli nie, to on oczywiście mnie zaprasza ponownie, a ja bym chętniej pojechałam jeszcze raz na Ukrainę, powiem szczerze, bo bardzo była to krótka podróż, Tylko bardzo droga, bo tylko po to, żeby spędzić te pół godziny w swojego lekarza, musiałam zrobić dużą robotę z przesiadkami, pobytem w hotelu i tak dalej, i tak dalej. Ale nie narzekam w każdym razie, bardzo się cieszę, że odwiedziłam Ukrainę, bardzo się cieszę, że już mam kolejny etap z tym zębem, w końcu to za niedługo się kończy, to leczenie. Miałam krótką wycieczkę, jakieś oderwanie od zwykłych dni w pracy. Miałam po prostu jakąś taką podróż i bardzo się cieszę z tego powodu. Dzięki, że wysłuchaliście to do końca. Życzę wszystkim po prostu zdrówka, wszystkiego dobrego, najlepszego i widzimy się w kolejnych filmikach.